Maja, Albert, jesteśmy po trzecim odcinku Tańca z Gwiazdami. Jak wy się czujecie?
Świetnie, rewelacyjnie, wspaniale.
Bardzo dobrze. Super.
A co sądzicie o notach jury? Bo tutaj dodałam, widziałam, Relisa dodałaś e, jury do wymiany. Co o tym sądzicie?
Nie no, ja myślę, że jury do wymiany, no. Nie no, oni się nie znają, ale co oni się znają? To na szczęście nie jury decyduje, tylko telewidzowie. A co się zna jury na tańcu, no? Co się zna jury? Przepraszam, tu jest wywiad. Szanujmy się, tak?
No tak, żarty żartami, no bardziej to jest w żartobliwy sposób, ale odbierając, no w mojej opinii uważam, że Maja, Maja zasłużyła na więcej.
Nie, myśmy świetnie zatańczyli akurat, Albert.
Co prawda nie oglądałem jeszcze z realizacji, nie wiem, jak to wyglądało, ale czułem, że byłaś.
Ale Albert, to nie ma znaczenia, no jakby byliśmy w tym i jakby to był naprawdę dobry taniec, no naprawdę to nie był taniec tak nisko oceniony, to na pewno, jury jest do wymiany, no to jest sto procent.
Tak, ja, te, ja też tak czułem.
E, widzowie pod rolką na profilu Tańca z Gwiazdami piszą, że noty były za niskie.
Zaniżone, no i jakby moim zdaniem jednak lud cały, tak, ma głos. To jednak my wybieramy prezydenta, to my decydujemy, kto odpada, no i nie odpadliśmy, <laughs> więc jakby nie patrzeć.
To chyba było dobrze.
Chyba było dobrze.
Ja na przykład jestem z Mai bardzo zadowolony, bo y, obiecała mi, że jak już będzie live, to ona wejdzie w to na sto procent i <laughs> rzeczywiście jak tańczyliśmy, to miałem takie wow, ona jest na sto procent. <laughs> Więc ja jestem bardzo zadowolony.
Ja też.
Ale czy wy się przejmujecie ocenami jury, czy macie, jakby najważniejsze są dla was jednak te komentarze widzów, głosy widzów?
Wiesz co, najważniejsze są komentarze widzów, to jest najważniejsze w ogóle, a że taka jest bezpośrednia przestrzeń między e, widzami a nami, czyli ten social media, komentarze i tak dalej. Więc komentarze naprawdę są świetne, więc my za nie bardzo dziękujemy i to jest dla nas najważniejsze, bo co nas te cztery osoby, jak my mamy tysiące innych, które mówią, że było super, no. Jakby ja uważam, że no to są zaniżone, będę to powtarzała, jury do wymiany, ale telewidzowie absolutnie niech zostają.
A czyje noty was najbardziej dotykają?
Nie, nie mam chyba tak, że czyjeś noty mnie najbardziej dotykają.
Znaczy, opinia jury jest o tyle fajna, że...
Poczekaj, mam, mamy, mamy ten?
Słucham?
Nie, chodzi mi o to, czy mamy jakąś listę po kolei, komu spalimy dom, czy nie?
<laughs> Nie, y, opinia jury zawsze jest istotna, bo wiemy, nad czym pracować w kolejnym odcinku. No dzisiaj trochę wydaje mi się, że nie dostaliśmy tego.
Nie, bo dostaliśmy feedback, że było yy, yy, nie beżowo, tylko jak letnio. A ja uważam, że nie było w ogóle letnio.
Letnio.
Serio, nie było letnio.
Bo ja chciałem powiedzieć, że... Bo ta scenka z łóżkiem to chodziło o to, że my już byliśmy po wszystkim. Bo tak y, u, chyba oczekiwali, że my potem z-, zatańczymy scenę łóżkową, a byliśmy po prostu po wszystkim.
Ja nie wiem, że wy...
<laughs>
Czy ja uważam, że to wiesz, to był powrót do, do rodziny, do męża, tam była, wiesz, cała historia romansu.
Tak.
Ja tak to odbieram.
No właśnie.
W kolejnym odcinku jedną z jurorek będzie dodatkową pani Beata Kozidrak. Czy wy się cieszycie na to, na tą zmianę?
No jasne, super, nareszcie jakiś głos porządny.
Super.
Mam nadzieję, że w końcu będzie dziesiątka. Pani Beato, trzymamy kciuki za panią. Dziesiąteczka dla pary numer trzy.
Właśnie Maja, bo ty byłaś typowana przez bukmacherów jako faworytka do zdobycia kryształowej kuli.
Ale a moja droga, bo, bo, trzymajmy się nomenklatury. Ja jestem nadal typowana jako czarny koń. Ja nadal jestem chyba numerem trzy. <laughs> Teraz już.
Tak.
Nie, yy, dokończ pytanie, przepraszam.
E, Chciałam się zapytać, czy to cię motywowało, demotywowało, czy była jakaś presja na ciebie nałożona?
No zdecydowanie była presja nałożona, bo z-, nie wiem z jakiej w ogóle przyczyny ktokolwiek przy, przyczepił mi tę łatkę, e, czarnego konia, ponieważ ja z tańcem nie miałam nic wspólnego, nic, zupełnie nic. I chyba, e, z racji tego, że jestem, e, szczupła i mam tam trzydzieści parę lat, to ktoś postanowił, e, powiedzieć, o to będzie czarny koń. Ale ja nigdy w życiu nie tańczyłam, więc jakby tym bardziej ta presja jest taka, wiesz, większa i oczekiwania ludzi, o, jak na swoje kilogramy to powinna zatańczyć lepiej, ale ja naprawdę nic nie tańczyłam, więc jakby dla mnie to jest wysiłek sto dziesięć procent, nawet sto dwadzieścia siedem procent.
A czy Maja, masz jakiś wymarzony taniec, który chciałabyś zatańczyć i sprawdzić się, pokazać jak najlepiej?
Każdy taniec z Albertem Kosińskim jest tańcem wymarzonym. Każdy jeden. Tylko chciałabym w końcu, żebyśmy zatańczyli do jakiejś zagranicznej piosenki, bo po prostu non-stop tańczymy do polskiej i dostajemy informację, że te piosenki się po prostu nie podobają.
Na koniec muszę też cię zapytać o to, bo wiemy, że masz jedną z takich najbardziej rozpoznawalnych polskich marek modowych, wśród celebrytek na pewno. Czy ty masz takie marzenie, żeby ubrać kiedyś pierwszą damę?
<laughs> Znaczy, jeżeli pierwsza dama chodzi w dobrej jakości białych t-shirtach i spodniach w kant, to jak najbardziej. E, natomiast, e, ja mam markę, mm, bardzo rozpoznawalną, ale absolutnie nie wśród celebrytek, tylko wśród właśnie Polek, e, moich followerek, wśród dziewczyn, które cenią sobie jakość, styl i taki bardzo minimalistyczny design, więc, e, jeżeli pierwsza dama do nich należy, to zapraszam cię, kochana.
To w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę i jeszcze powodzenia w kolejnym odcinku i wyższych nut!